Paweł Nastula, złoty medalista olimpijski, który teraz po raz piąty wyjdzie do walki w formule MMA. Witam, Pawle.
Witam, złoty medalista w judo.
Zdecydowanie złoty medalista w judo. Ale jak twoje przygotowania do MMA? Piąta walka, cztery bardzo ciężkie, jedna wygrana, 2 lata przerwy. Jak teraz przygotowujesz się do swojej walki?
No, myślę, że dobra. Znaczy w tej chwili to już jest końcówka, także teraz jest takie treningi już bardzo delikatne i spokojne. Natomiast no, okres miałem taki dosyć ciężki. Byłem w Ameryce, gdzie miałem możliwość poćwiczyć trochę z tymi najmocniejszymi na świecie, więc dużo mi to dało. No i zobaczymy w sobotę, jak to tam mi wypadnie. Mam nadzieję, że dobrze. Czuję się coraz lepiej, łapię powoli ten głód walki, także myślę, że będzie dobrze.
Paweł, no twoja wizyta w Team Quest odbiła się dużym echem w Polsce. Dużo się mówiło o twoim wyjaździe, zanim jeszcze trafiłeś do Stanów. No i sporo się mówiło w trakcie twojego pobytu tam. Powiedz mi, jak twoje wrażenia ze sparingów w Team Quest?
Znaczy, było super. Myślę, że jeszcze nieraz tam polecę, ponieważ naprawdę atmosfera była wspaniała. Treningi też były bardzo dobre, także dosyć dużo się nauczyłem. Przede wszystkim no, było z kim ćwiczyć, było bardzo dużo zawodników, mocnych zawodników, więc dosyć mocno mogłem się przygotować i posparować. Natomiast generalnie no co mi się podobało, że no, każdy każdego szanował, czyli nie było tak, że po prostu ja przyjechałem i po kolei każdy chciał mnie tam znokautować czy mnie poddać. Była fajna atmosfera, także każdy wiedział, po co przychodzi na trening. Robiliśmy swoje, każdy każdemu pomagał i było super. Mam nadzieję, że dosyć sporo się nauczyłem i to zaprocentuje w czasie najbliższej walki i następnych.
Paweł, do Stanów pojechałeś tak naprawdę w tym okresie, kiedy Team Quest przygotowywał Terego Sokoudjou do jego walki w UFC. Pojechałeś tam jako właśnie ten złoty medalista z judo. Czy twoje umiejętności parterowe były tam wykorzystywane? Czy twój taki potencjał jako nauczyciela gdzieś tam był, gdzieś się pojawił?
No myślę, że tak. Akurat w dobrym okresie trafiłem tam, kiedy Sokoudjou również się szykował do walki, więc niejako wszedłem w ten okres ich takich mocnych przygotowań, co nie ukrywam, że momentami było ciężko. <laughs> Natomiast no myślę, że tak, ponieważ dosyć sporo walczyliśmy w parterze, dosyć mocno go obciążałem W momentach, kiedy po prostu no, trzeba było, czyli po prostu jak musiałem przejść gardę, prawda, czy w gardzie go trzymać, czy no, różne pozycje, także myślę, że zresztą sam mówił, że mocno go zmęczyłem, także, ale on też mnie zmęczył, też mi pomagał, także to nie było tak, że ja tylko po prostu wchodziłem i Terry'ego obciążałem, prawda, tylko po prostu kiedy trzeba było, to ja go obciążałem, kiedy ja musiałem być obciążany, to mnie obciążali. Także była naprawdę fajna współpraca i no dużo, dużo z tej współpracy myślę, że wyniosłem.
Team Quest trochę słynie na świecie z tego, że prowadzi bardzo mocno treningi nastawione na wydolność zawodników, na to cardio. Powiedz mi, czy nauczyłeś się w trakcie tego pobytu czegoś, co teraz chciałbyś przełożyć na swoje przygotowania i na treningi prowadzone tutaj w Nastula Judo Fitness?
Znaczy, no tak, oczywiście, no, to metoda treningu jest troszeczkę inna i już tutaj zacząłem trochę to wprowadzać. To jest dosyć skomplikowane, więc musiałbym długo mówić, natomiast generalnie kilka fajnych treningów takich było, jeżeli chodzi o wydolność, które teraz przekładam tutaj u siebie w klubie i no fajnie to wychodzi. Generalnie zasada tam była taka, że prawie każdy trening, jeżeli był wydolnościowy czy stacyjki na wytrzymałość, no to się różnił. Nie było tak, że się powtarzały te treningi, także no to o tyle dobrze. No i oczywiście też walka w stójce i sam trening techniczny w stójce, również niektóre elementy, no, które się nauczyłem, to będę starał się teraz powtarzać i wdrażać je w czasie walki.
No Paweł, jeszcze może pochwal się, jak wyglądały wyniki tych sparingów, o których wspominaliśmy. Z Terrym Sokoudjou, z kim jeszcze miałeś przyjemność posparować?
No, złe pytanie. To nie chodzi o wynik, bo ja powtarzam, także jak no, czasami tu przychodzą młodzi jacyś zawodnicy, trening to jest trening, to nie ma tak, że się liczy, kto wygrał, kto przegrał, prawda, kto więcej razy uderzył. Trening jest po to, żeby jedna i druga osoba jak najwięcej z tego treningu wyniosła i nie jest to walka na ringu, tylko trening, więc tu nie było liczenia, kto ile kogoś trafił, kto ile kogoś razy poddał. To nie miało znaczenia. Ważne, żeby obydwie strony były zadowolone i jak najwięcej się nauczyły.
Jeszcze tak trochę zapytałem przewrotnie, ale ostatnio dużo jest takich sytuacji, kiedy zawodnicy polscy trafiają na ringi zagraniczne. Tu mam szczególnie na myśli UFC.
I okazuje się, że brakuje im kondycji. No, może to nie tylko zawodnicy polscy, bo też podobnie jest z innymi zawodnikami ze środkowej i wschodniej Europy. I trochę o to chciałem zapytać, jak to wygląda właśnie wytrzymałościowo, kondycyjnie?
Znaczy, ja myślę, że kondycji to też brakuje z tego powodu, że zawodnicy się mocniej spinają i stres ich troszeczkę zjada i zupełnie inaczej wygląda na treningu, prawda, gdzie ta wytrzymałość jest dużo lepsza, natomiast w momencie, kiedy się wchodzi na ring, jednak ten stres jest, te spięcie tych mięśni jest większe i to powoduje, że człowiek szybciej się no, pompuje i szybciej traci siły. Dlatego właśnie też treningi takie, sparingi polegają na tym, żeby no, dużo walk stoczyć, ale na takim luzie, prawda? Czyli nie spięty i nie po prostu cały czas tylko czekać, żeby kogoś znokautować, tylko po prostu jak najwięcej ciosów, jak najwięcej ruchu, ale na pełnym luzie. No i to oczywiście potem się przekłada na walkę w ringu.
Paweł, już w najbliższą sobotę wyjdziesz na ring na gali MCC po raz pierwszy w Polsce.
Tak.
No, długo czekaliśmy na tą walkę twoją. Długo czekaliśmy, aż będziemy mogli zobaczyć cię w Polsce walczącego w formule MMA.
Ja też się bardzo cieszę, że będę mógł przed własną publicznością wystartować, bo jednak starty w Japonii i w Stanach to były bardzo daleko, prawda? I oczywiście publiczność też była niektóra za mną, ale to nie jest to samo jak tutaj w Polsce. No tutaj no prawie cała sala myślę, że będzie za mną, prawda? Więc jest to dodatkowy bodziec i dodatkowa taka motywacja. Cieszę się i mam nadzieję, że pokażę się z jak najlepszej strony.
Paweł, no, zapytam jeszcze o te 2 lata przerwy od twojej ostatniej walki na ringu Pride.
Półtora roku chyba. Chyba to półtora, nie dwa, no ale no dobra, nie
Półtora roku przerwy od walki w Pride. Jak teraz się czujesz, wychodząc na ring?
No zobaczymy, no trochę tego się obawiam, że po prostu po półtora roku przerwy, no trochę jednak no, długa przerwa. Natomiast myślę, że jakoś sobie z tym poradzę i nie zepnie mnie to i nie spowoduje, że po prostu będę no, wolniejszy, bardziej właśnie spięty i nie będę mógł wykonywać swoich technik. No ale trochę tego się obawiam, nie powiem. No i zobaczymy. No, mam nadzieję, że będzie dobrze i że wejdę na walkę z luzu po prostu i przeprowadzę tą walkę tak, jak zamierzam, czyli po swojemu i no, nie będzie momentów jakimś takich horrorów, gdzie kibice będą później się denerwowali i mówili, że kurczę, niewiele brakowało, a tam.
Ja mam nadzieję, że takich momentów nie będzie.
Paweł, zmierzysz się z japońskim zawodnikiem. Mimo wszystko ta Japonia cały czas gdzieś wokół ciebie jest. Koji Kanechika, japoński zapaśnik, z tego co wiemy. Czy szykujesz jakąś specjalną taktykę na tą walkę?
Taktyka jest prosta, no. Jak najszybciej wygrać, no.
To jest dobra taktyka, zdecydowanie. Koji Kanechika jest zawodnikiem, który przewalczył do tej pory 4 walki, więc tak naprawdę...
Tak jak ja, to tak jak ja mam.
No właśnie, chciałem powiedzieć, doświadczenie macie podobne, no ale bądź co bądź walczyłeś z najlepszymi na ringu Pride. Japończycy nigdy cię nie oszczędzali, zawsze wystawiali cię do tych najcięższych walk. Czy myślisz, że teraz to doświadczenie zaprocentuje?
No mam nadzieję, no. Znaczy wiadomo, no tu trzeba uważać, bo to każda walka jest inna, każdy przeciwnik jest inny i tu nie można nikogo lekceważyć. Jest to młody zawodnik, który na pewno będzie dosyć agresywny i no, będzie dosyć mocno mnie atakował. No ale myślę, że przez to, że no, miałem już okazję walczyć z bardzo mocnymi zawodnikami, spowoduje, że jednak to wszystko tak opanuję i spokojnie do tej walki podejdę i ją taktycznie dobrze rozwiążę. No ale to zobaczymy.
Paweł, trzymamy kciuki w takim razie. Życzę powodzenia, no i do zobaczenia w sobotę.
Dziękuję bardzo.